Mówisz?
Załatwiłbyś jakieś loszki.
Lożki?
No.
Teraz?
No, natychmiast, bo mi się chce.
Dobra. Szybciej, szybciej!
Daj se pogłaskam jednego. Daj no, podpój no.
<laughs> Będziesz głaskał?
No to nie pój no.
No to głaskaj go, no. No szybciutko, szybciutko, no.
Ty się kurwa nie mówię, dawaj tam no podpój. No ty takiego kurwa jeżdżę. Nie, bo dobra jest.
A, a tego nie chcesz? A już dyszy. No i co teraz? Będzie tam łazić po podwórku? Dziady?
Dawaj tamtego, bo się spłoszy.
Będzie ta łazić mi po podwórku?
No jaki ładny.
No i, no i co teraz? Gorzej jak ten stary przyleci, nas pogoni.
O. Ten stary to był knur dobry.
No i co? Będziesz łaził?
Dawaj to, dawaj tamtego, bo ten, bo się spłoszy.
Ostatni raz masz nauczkę. Co?
Tego będziemy ratować.
Tamte...
No, kurwa. To chcesz, bo ci załatwię.
No. Chcesz tego, Marceli?
Nie wiem, dawaj tego, zawróć go, bo się utopi, co?
No jak go zawrócę, no?
No, no przecież nie mówię nic stoi.
Ogonek wystawił chyba, kierunek łapie.
<laughs> Dawaj, no weź go, napój, żeby się otworzył.
<laughs> Dobra, ratujemy dzika.